Kiedy w 1914 roku Europa zdecydowała się wyruszyć na wojnę, większość z biorących udział w konflikcie nacji była przekonana o rychłym jego zakończeniu. Tak się jednak nie stało. W rezultacie pod koniec grudnia 1914 roku wojna zdążyła spowodować śmierć milionów istnień ludzkich, a jej koniec wydawał się wciąż bardzo odległy. 25 grudnia w kilku punktach frontu zachodniego mieliśmy jednak okazję być świadkami prawdziwie unikatowego wydarzenia, które przeszło do historii jako świąteczne zawieszenie broni. Nazywam się Marek Kamiński, witajcie w historii Wojny Nieznanej. Świąteczne zawieszenie broni stanowiło tak naprawdę serię nieoficjalnych przerw w walkach na linii frontu zachodniego, połączonych z wymianą symbolicznych gestów między wrogimi żołnierzami. Oficjalne zawieszenie walk zostało w owym czasie zasugerowane przez nikogo innego jak papieża Benedykta XV 3 tygodnie wcześniej. Zostało ono jednak odrzucone przez głowy walczących państw. Przelotne spotkanie tysięcy wrogich żołnierzy na pasie ziemi niczyjej jest dowodem na tlące się w walczących okruchy człowieczeństwa, stojąc jednocześnie w wyraźnym kontraście wobec całości tego jakże krwawego konfliktu. Do dziś wielu uważa, że gdyby nie interwencja generałów i polityków, ów spontaniczny gest mógłby zmienić losy wojny. Faktyczny przebieg wydarzenia był jednak nieco mniej romantyczny niż jego zmitologizowana wizja. W rzeczywistości w wielu częściach frontu zawieszenie broni nie zostało nawet odnotowane. W innych natomiast w znaczny sposób wpłynęło ono na psychikę biorących w nich udział walczących. Zawieszenie starć z dnia 25 grudnia nie było pierwszym tego typu wydarzeniem okresu zimowego. Dziennik wojenny regimentu Essex z dnia 11 grudnia wspomina o dość nietypowym wstrzymaniu walk między siłami Niemiec i Wielkiej Brytanii. Wpis z tego dnia brzmi mniej więcej tak. Tak jak wspomniałem wcześniej, nasz okop znajdował się około 30 metrów od okopu niemieckiego. Nasi żołnierze mieli zwyczaj krzyczenia do znajdujących się w okopach przeciwników, ci natomiast zwykle nam odpowiadali. Tego dnia byliśmy świadkami ciekawej wymiany zdań. Dzień dobry, Fritz! Padło z naszego okopu. Brak odpowiedzi. Dzień dobry, Fritz! Dalej brak odpowiedzi. Dzień dobry, Fritz! Z niemieckiego okopu. Dzień dobry. Jak się masz? W porządku. Chodź do nas, Fritz. Nie przyjdę, bo mnie zastrzelicie. Nie zastrzelimy, chodź do nas, zapalimy sobie. Spotkajmy się w połowie drogi. W porządku. Po tej wymianie zdań jeden z naszych kompanów napakował kieszenie papierosami i wyszedł z okopu. To samo uczynił żołnierz niemiecki. Następnie obydwaj spotkali się w połowie drogi. Fritz za otrzymane papierosy odwdzięczył się kawałkiem sera. Widok żołnierzy niemieckich stojących ponad linią okopu, machających do nas, był doprawdy czymś niezwykłym.
W efekcie wydarzenia około 18 naszych żołnierzy spotkało się z podobną liczbą żołnierzy niemieckich, kontynuując dość nietypową wymianę sera i papierosów. Całe wydarzenie trwało mniej więcej pół godziny. Po jego zakończeniu wszyscy wrócili do swoich okopów, by kontynuować walkę. Opisane przeze mnie zajście wydarzyło się naprawdę, choć nie wydaje się, że miało ono długotrwały efekt. Jeszcze tego samego dnia straciliśmy w walkach dwóch z naszych kompanów, zabijając nie wiadomo ilu żołnierzy strony przeciwnej. Opisane tu zajście miało miejsce 2 tygodnie przed świętami. Tydzień wcześniej brytyjski generał Sir Horace Smith Dorrien wydał specjalny zestaw instrukcji zakazujących tego typu bratania się z wrogiem. Stwierdził on, że żołnierze walczący w sytuacji pozwalającej na bliski kontakt z przeciwnikiem wykazują tendencję do okazywania empatii, która z kolei przekłada się na znaczne obniżenie efektywności w walce. Tym samym, mimo niewątpliwie pozytywnego, humanitarnego aspektu integracji walczących ze sobą żołnierzy, Smith Dorrien nakazał swym podkomendnym nie dopuszczać do tego typu incydentów na linii frontu. Mimo zakazu bratania się z wrogiem, żołnierze wciąż mieli możliwość przygotowania się na nadejście świąt. Dnia 23 grudnia niemiecki żołnierz Karl Aldag doniósł o fakcie śpiewania kolęd przez walczących niejako na dwa okopy. Ponadto zapisy historyczne wspominają o drzewkach świątecznych dekorowanych i stawianych na linii umocnień czy też na stanowiskach karabinów maszynowych. W Wigilię 1914 roku na terenie frontu zachodniego pojawiły się ostre mrozy, sprawiając paradoksalnie, że warunki na nim panujące stały się bardziej znośne. Niestety tego samego dnia 98 żołnierzy brytyjskich zginęło od kul snajperskich, a niemiecki samolot rzucił bombę na Dover w pierwszym w historii działań wojennych nalocie bombowym. Docierając do schyłku dnia, w coraz to większej ilości miejsc dochodzi do wymiany uprzejmości, a nawet bezpośrednich spotkań między walczącymi. Część z tych spotkań ma na celu organizację transportu ciał z terenu walk. W niektórych miejscach frontu, mimo świąt, walka trwa nadal. Oficerowie, niepewni jak zachować się w tak nietypowej sytuacji, trwają w stanie gotowości bojowej. W takiej właśnie atmosferze nadeszły święta. W kościołach odbywały się msze, a za liniami umocnień w stodołach i osłoniętych budynkach walczący spożywali świąteczne posiłki. Oddzielną historię stanowią natomiast niezwykłe spotkania między walczącymi, jak chociażby między Brytyjczykami i Niemcami, spośród których wielu potrafiło rozmawiać po angielsku. Drugi dzień świąt z pominięciem lekkich opadów śniegu stanowił powtórzenie ocieplonej atmosfery dnia poprzedniego. Stopniowo jednak żołnierze i dowodzący nimi oficerowie zaczęli wracać do regularnego trybu funkcjonowania w okopach, pełnego napięcia, podejrzliwości i wszechobecnego stanu zagrożenia. Na tym etapie wieści o bezprecedensowym zawieszeniu broni dotarły już do najwyższych szczebli dowodzenia. Generał Smith Dorrien zażądał, by wobec osób biorących udział w wydarzeniach wyciągnięte zostały konsekwencje dyscyplinarne. W efekcie jednak żadne sankcje nie zostały nałożone.
W tygodniu następującym po okresie świąt nastąpiło znaczne pogorszenie warunków atmosferycznych, choć przyjazna atmosfera utrzymywała się jeszcze do Nowego Roku. Nie odnotowano już jednak przypadków bezpośrednich kontaktów żołnierzy wrogich stron. Co jednak działo się podczas faktycznego zawieszenia broni? Najczęściej walczący rozmawiali ze sobą i, korzystając ze świątecznej okazji, przekazywali sobie prezenty. Niemcy najczęściej wymieniali świąteczne ciasta i kiełbasy na brytyjskie dżemy i alkohol. Bardzo często dochodziło również do wymiany guzików od mundurów. W niektórych miejscach żołnierze, którzy przed wojną trudnili się zawodem fryzjera, strzygli zarówno kompanów, jak i przedstawicieli wrogich armii. Z kolei jeden Niemiec posiadający talent żonglerski dał improwizowany i dość surrealistyczny pokaz swoich umiejętności w samym środku ziemi niczyjej. Oczywiście, jak głosi legenda, doszło również do słynnego meczu piłki nożnej. Rozgrywka miała miejsce pomiędzy oddziałami brytyjskimi i niemieckimi. Mecz zapoczątkowało wykopanie piłki poza brytyjski okop. Swoją drogą warto zastanowić się, skąd w okopie znalazła się piłka. Niemcy przyłączyli się do gry, która, jeżeli wierzyć zapisom historycznym, zakończyła się zwycięstwem Niemiec 3-2. Z oczywistych względów trudno było mówić o realnych szansach na pokój długotrwały. Jak można było się spodziewać, wojna po przeminięciu świąt wróciła z pełną mocą. Mimo że niezwykły okres zawieszenia broni był głośno komentowany w czasie samej wojny, późniejsi historycy nigdy nie byli zbyt skorzy, by poświęcić mu wiele uwagi. Pierwsze bardzo kompleksowe spojrzenie na ten epizod współczesnej historii pochodzi z roku 1981. Mowa tu o dokumencie BBC pod tytułem Peace in No Man's Land oraz towarzyszącej mu książce Christmas Truce, zawierających wiele relacji uczestników tychże zdarzeń, jak również fragmenty dzienników oraz listów. Słynne zawieszenie broni z roku 1914 pozostaje jedynym tego rodzaju wydarzeniem w trakcie całej wojny. Następujące rok później święta zamiast serdecznością i wstrzymaniem walk przeszły do historii jako okres ataków trującym gazem. Wraz z nastaniem nowego roku minęło dokładnie 5 miesięcy od wybuchu wojny. Jeżeli chcecie poznać ciąg wydarzeń, które doprowadziły do jej rozpoczęcia, zachęcam Was do obejrzenia przygotowanego przez nas trzyczęściowego cyklu Wojennego Preludium, link do którego znajdziecie teraz na Waszych ekranach. Dodatkowo w opisie niniejszego filmiku znajdziecie zestaw odnośników do bardzo interesujących materiałów rozwijających temat świątecznego zawieszenia broni. Na koniec życzę Wam, by również i Wasze rodzinne święta upłynęły w atmosferze zawieszenia broni.